Witam Was w kolejnym odcinku z Hearthstone'a. Tym razem zajmiemy się Naxxramasem, a pierwszym bossem będzie Anub'Rekhan. Ja już ich tam pokonałem, to całe pierwsze skrzydło zrobiłem. A heroiczny jest dość trudny bardzo.
Jaina kontra Anub'Rekhan!
Jak widzicie, zmienili teraz nazwisko Jane.
Witaj w moim przybytku.
Prosisz się o lanie.
Dobra, lodową można zostawić. Nie wiem, czy to dobra ta talia jest. To jest talia MKR-a. Znaczy częściowo, bo chciałem ją zmienić, bo nie pasowały mi niektóre rzeczy w niej. Za dużo drawów kart. Zabierania kart za dużo.
Śmierć mnie nie przeraża.
Mnie też nie. Nadchodzi kres!
Niech cię skosztuję.
Ciekawe, czy dobry będę. Wystaw mi coś dobrego. No, może być. I gość 5-5.
Chwała Nerubowi.
Tego. Bum. Możemy walnąć.
Co trzeba robić?
Robić. Tego w polimorfa zamienię. Dobra, kontroluję jeszcze jeden. <clears throat> Mogę walnąć w sumie. Wojnie. Ciebie na pewno boom.
Dobra, kulkę ognia mogę. Ty tam wracaj. Może i wróci, ale... Nikogo znowu walnie, ale... Kij z tym. Dobra, wygrałem. No, wiele łatwiej było. Dziękuję.
Ależ za co? Nie! To znaczy, nieważne. I tak nie pokonasz wielkiej wdowy.
Dobra, teraz ta babka.
Ferlina szkoli akolitów, którzy mają oddawać im cześć. To bardzo ważne zadanie, więc jej nie przeszkadzaj.
Z Olokiem spróbujmy.
Gul'dan kontra Wielka Wdowa Ferlina!
Moi akolici służą mi bez wahania.
Twoja dusza będzie moja!
Co tu robi Murlok w tej talii? Chciałem się dowiedzieć. Dobra, jej pasywa jest teraz za więcej. Nie wiem, co tu Murlok robi.
Przyszedłem po zwłoki.
Ja też. Kurde. Za Żyduch.
Umieść to jabłko na swojej głowie.
I pasywka pewnie. O, że...
A, o! Za krucjatę!
Jak ona mi przeżyje. Przeżyje. Teraz walnę to i to i ginie.
Musimy oczyścić słoneczną lub
Dobra, proszę, nerubiańskie jojko. No, wiedziałem, wiedziałem.
Nie przejdzie.
Dołącz lub do ataku!
Dobra, nie przejdziesz na razie.
Dołącz lub gin. Promieniuje światło.
A, jolo.
Zabij w imię mistrza!
Nie. No, przynajmniej tutaj jeden, a na tym, na heroiku dostaję 3. Nie przejdziesz. Tego Żyda trzeba zdjąć.
Dołącz lub gin. Do ataku! Ty nędzniku!
Dziękuję. Nie będę używał pasywki, bo ona ma tą swoją pasywę.
Przyszedłem po zwłoki.
Do ataku! Dołącz lub
Nie wiem, co tu Murloki robią.
Potępieni czekają na rozkazy.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
O! Dziękuję. Tych.
Ruszam.
Dobra. Jeden od niego będzie miał... No i dobrze, niech mnie ma więcej to z życia. A ten wycwanił się. Wycwaniła się. Dobra. Czego mu 8-9?
Północną grań! Zwycięstwo!
Nie, ale sobie go uderzę. Nie będę już się...
Albo śmierć!
Mhm. Strata Ferliny nic dla ciebie. Dobra.
Majsna to wielka pajęczyca! <laughs>
Kim ja go ścisnąłem? No, poczekajcie chwilę. Dobra.
Kapłany ja ścisnąłem, to na heroiku było. Ona mi cofa na łapę losowego gościa, a kombinację mamy na oczy, więc mi się na łotr przyda.
Cholera! Kontra! Maexna!
Ma eksna.
Zachowaj czujność.
Łapa dobra. Nie ma co narzekać.
Jej trucizna zapewni ci w miarę bezbolesną śmierć.
Dobra. Ja sobie już tego, żebym miał te...
Nasze miasto, frajerze.
Naxxramas należy do nas.
Co się tak gapisz?
No to do roboty.
W sumie nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Czekaj, to ja zaraz przyjdę. Dobra, musiałem drzwi zamknąć. Teraz ten bramśniak. Co my tu mamy? Oczywiście. Drogi. Takie co... I czekajcie tak na chwilę. Zaraz ten. Dobra, jestem.
No to do roboty.
Maexna zapewni ci stały dostęp do sieci.
Śmiechowy. Z starej strony nie wiem.
No właśnie, spadaj.
Promieniuje światłość.
No właśnie, spada. Boska tarcza. O.
Smokowca czy tego? Smokowiec. Dobra. W tej turze walimy o skrytobójcy, zabójcę. Tego.
Morski olbrzym? Maexno, ale jego nie ma na liście dopuszczonych przeze mnie kart.
Już zbanuję. O, albo tego Żyda. Dobra. Dzięki za kartę.
No to do roboty.
Ja pier. Dobrze.
Umieść to jabłko na swojej głowie.
Dobra. Dobra, i to by było już tyle w tym odcinku.
Niemożliwe! To jeszcze nie koniec. Żałosna istota.
W następnym odcinku będą wyzwania klasowe, a następnym heroiczne. Więc ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!